Jak działa ranking kont osobistych? Istnieje wiele różnych rodzajów kont bankowych dostępnych dla klientów banków. Ważne jest, aby wybrać produkt odpowiedni dla swoich potrzeb. Wbrew pozorom, najważniejszym parametrem do rozważenia przy wyborze konta bankowego nie musi być koszt jego utrzymania, ale to, czy konto zaspokoi Twoje potrzeby. Aby wybrać odpowiednie konto, warto wiedzieć, jak działa ranking kont osobistych. Jak wybrać odpowiednie konto bankowe? Na przykład, jeśli jesteś studentem, który nie ma zbyt dużych miesięcznych dochodów, pewnie zadowoli Cię podstawowy rachunek bankowy online. Takie konto nie zapewni zbyt wielu usług dodatkowych, ale zazwyczaj jest darmowe i w zupełności wystarczy do wykonywania codziennych transakcji, takich jak płacenie za zakupy w sklepach stacjonarnych czy internetowych. Jeśli natomiast posiadasz większą ilość gotówki i szukasz konta, które oferuje wysokie oprocentowanie, zapoznaj się z bogatą ofertą kont oszczędnościowych. Na stronie internetowej https://klewaprofit.pl/ znajdziesz zestawienie najlepszych produktów bankowych, w tym kont osobistych i firmowych. Narzędzia dostępne w serwisie pozwalają na szybkie porównanie wielu kont bankowych w oparciu o różne kryteria wyboru. Jak dopasować rachunek bankowy do własnych potrzeb? Chyba żaden bank nie oferuje konta bankowego, które zaspokoi potrzeby każdego klienta. Dlatego nie powinniśmy mówić o najlepszym koncie bankowym, ale raczej o produkcie finansowym najlepiej dopasowanym do potrzeb danego klienta. Warto zaznaczyć, że dla każdego może to oznaczać coś innego. Obiektywnie rzecz biorąc, najlepsze konto bankowe, z którego każdy może skorzystać, po prostu nie istnieje. Aby dopasować rachunek bankowy do swoich potrzeb, warto na początek przeanalizować historię obecne posiadanego konta. Jeśli zamierzasz otworzyć swój pierwszy rachunek, będzie to oczywiście niemożliwe. W takim przypadku możesz spróbować przewidzieć, ile transakcji kartą w miesiącu wykonasz lub jaka kwota wpłynie na Twoje konto w danym okresie czasu. Zobacz, jakie operacje wykonujesz najczęściej, czy jest to wypłata gotówki z bankomatu, czy może płatność bezgotówkowa. Jeśli często płacisz kartą w obcej walucie i bank naliczał Ci wysokie opłaty za przewalutowanie, może warto rozważyć skorzystanie z konta wielowalutowego. Szukanie na siłę darmowego konta bankowego, które będzie później generowało wysokie koszty za wykonywanie transakcji, nie jest najlepszym rozwiązaniem. Czasem warto zapłacić kilka złotych miesięcznej opłaty, aby później nie martwić się na przykład limitem darmowych wypłat z bankomatu. Ranking kont osobistych, co warto wiedzieć? Rankingiem kont osobistych nazywamy zestawienie aktualnych produktów finansowych oferowanych przez różne banki. Oferty prezentowane są w formie listy, na której umieszczane są konkretne konta bankowe. Każda oferta zawiera zazwyczaj dokładny opis rachunku, miesięczny koszt utrzymania oraz inne dodatkowe parametry.
Odpowiednio przygotowany ranking kont osobistych pozwoli Ci w bardzo prosty sposób wybrać optymalną ofertę bankową. Jeśli więc planujesz założenie konta osobistego, rozpocznij od porównania kilku ofert bankowych. Dobrym pomysłem będzie skorzystanie z rankingu kont osobistych opublikowanego na stronie https://klewaprofit.pl/ranking-kont-osobistych/. Internetowe narzędzie pozwoli Ci w kilka minut przeanalizować podstawowe parametry wielu kont bankowych. Porównywarka kont bankowych jest bardzo prosta w obsłudze i nie wymaga posiadania żadnej specjalistycznej wiedzy z dziedziny bankowości czy finansów. Rankingi kont bankowych tworzone są w celu zebrania w jednym miejscu wszystkich niezbędnych informacji ułatwiających wybór najlepszego produktu.